Idźmy w świat razem z aniołami, idźmy w świat, jak oni posłani.
Kim są aniołowie? Jaką rolę odgrywają w naszym życiu? Jak pielęgnować przyjaźń z nimi? Czego możemy się od nich uczyć? Na te i inne pytania znajdą Państwo odpowiedzi w audycji Razem z aniołami. Zapraszam serdecznie. Siostra Kamila Nowicka, siostra od aniołów.
Idźmy w świat razem z aniołami, idźmy w świat, jak oni posłani.
Szczęść Boże! Witam Państwa serdecznie w naszej anielskiej audycji. Wiele tematów już za nami. Dzisiejszy odcinek i następne chcemy poświęcić tematowi, jakie relacje z aniołami mieli święci. I na początku tej drogi ze świętymi będzie z nami święty Ojciec Pio. Myślę, że każdemu znany jest ten święty, na tyle, że przynajmniej o nim słyszał. Przypomnę tylko w kilku zdaniach. Ojciec Pio urodził się dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku w Pietrelcinie. Zmarł dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku w San Giovanni Rotondo. To włoski kapucyn, mistyk, pierwszy kapłan stygmatyk. Jego wspomnienie obchodzimy w kościele w rocznicę jego narodzin dla nieba dwudziestego trzeciego września. Wiele aspektów życia i świętości Ojca Pio na przestrzeni lat powiedziano i napisano. Ja w audycji chcę poruszyć aspekt relacji świętego Ojca Pio z aniołami. Dla mnie jest on niedoścignionym wzorem w tej dziedzinie, dlatego właśnie od świętego Ojca Pio zaczynamy cykl tematyczny Aniołowie i Święci. Do zgłębiania tego tematu zaprosiłam ojca Zbyszka Nowakowskiego z Zakonu Braci Mniejszych Kapucynów. Z ojcem Zbyszkiem łączymy się telefonicznie. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Ojciec Zbyszek obecnie pełni rolę ekonoma w klasztorze w Lublinie. Jest też rekolekcjonistą, głosi rekolekcje między innymi o świętym Ojcu Pio. Przez dziesięć lat dojazdowo posługiwał w San Giovanni Rotondo, więc osoba świętego Ojca Pio jest mu bliska i dobrze znana. W temacie Ojca Pio i aniołów możemy wiele mówić. Ojcze, zacznijmy w takim razie to nasze spotkanie, naszą rozmowę od osobistego doświadczenia anioła stróża, jakie miał święty Ojciec Pio. Od kiedy te doświadczenia się rozpoczęły i jak Ojciec Pio pielęgnował relacje ze swoim aniołem stróżem?
Doświadczenia ojca Pio z jego aniołem stróżem zaczęły się oczywiście od dzieciństwa jego.
Są takie historie, które można przeczytać w biografiach, które świadczą o tym, że, że właśnie już jako dziecko ojciec Pio do, doświadczał jego obecności w swoim życiu. Taką e, historię e, pierwszą, którą można przeczytać e, na przykład w książce Ojciec Pio na progu raju, którą napisał Saverio Gaeta. To książka mówiąca o tym, w jaki sposób ojciec Pio doświadczał obrony anioła stróża przed atakami złego ducha, bo jednocześnie z doświadczeniem świata dobra ojciec Pio w dzieciństwie już doświadczał też fizycznej obecności zła. I Saverio Gaeta pisze w swojej książce, powołując się na świadectwo księdza Nicola Tarusa, że ojciec Pio już jako mały chłopiec widział postać demona, wysokiego człowieka ubranego na czarno, który czekał na progu jego domu na jego powrót ze szkoły, broniąc mu zawsze dostępu do drzwi. Francesco, bo tak przed wstąpieniem do zakonu miał na imię ojciec Pio, zatrzymywał się wówczas, gdyż przychodził równocześnie pewien bosy chłopiec, czynił znak krzyża. Ta postać znikała, a Francesco mógł wreszcie spokojnie wejść do domu. Takim świadectwem też pięknym odnośnie obecności już w dzieciństwie Anioła Stróża w życiu ojca Pio jest historia, która opowiada o, o tym, w jaki sposób rodziło się powołanie małym Francesco do, do wstąpienia do zakonu braci kapucynów. Kiedy był chłopcem, do Pietrelciny, do jego miejsca rodzinnego, przychodził brat kwestarz, który kwestował w miasteczku na potrzeby klasztoru. Miał na imię brat Kamil. I kiedy pojawiał się brat Kamil, no to łatwo sobie wyobrazić, że wokół niego zawsze było bardzo dużo dzieci, bo wzbudzał taką sensację w miasteczku. Kiedy dzieci do niego przybiegały, on zawsze wykorzystywał to, żeby uczyć ich o świętych, jakichś modlitw, uczyć ich śpiewać piosenek. I któregoś dnia zaczął opowiadać dzieciom o, o aniele stróżu. No i wtedy Francesco się uśmiechnął. Brat pyta go: Francesco, czemu się tak śmiejesz? Czy znasz anioła stróża? Pokiwał głową, mówi: tak, tak, ja z moim aniołem stróżem rozmawiam. Następną historię taką, którą często dzieciom na rekolekcjach opowiadam, to jest historia, która wydarzyło się, jak Francesco ze swoimi kolegami grał w piłkę. Jak to w piłkę się gra, to my wszyscy wiemy, że to taka e, gra dosyć kontuzyjna. Wtedy na boisku, jak chłopcy grali w piłkę, no oczywiście się pokopali, bo któryś nie trafił w piłkę, no i z tego powodu wyrwały im się z, z ust jakieś przekleństwa i wyzwiska.
Wtedy mały Francesco stanął naprzeciwko nich i mówi: jak będziecie przeklinać, to nie będę grał z wami w piłkę, bo to się nie podoba aniołowi stróżowi. Oni zaczęli się z niego podśmiewać, podkpiewać sobie, mówiąc do niego: a skąd ty taki mądry jesteś i wiesz, co się podoba aniołowi stróżowi, a to nie. Wtedy on zrobił duże oczy i powiedział do swoich kolegów: jak to skąd? Ja ze swoim aniołem stróżem rozmawiam, a wy nie? Później już jak wstąpił do zakonu, kiedy już był bratem w nowicjacie i w okresie formacji, kiedy studiował, ucząc się do, do święceń kapłańskich, to jego ojciec duchowny był świadkiem takiej jego rozmowy z aniołem stróżem. Podsłuchał jakby rozmowę ojca Pio, brata Pio wtedy jeszcze z aniołem stróżem i potem w swoich wspomnieniach o ojcu Pio zaczął też opisywać to, to spotkanie, to wszystko, co przeżył, i on zanotował takie ojca Pio słowa, które, które ojciec Pio w czasie tego, tego mistycznego spotkania wypowiedział. To było dokładnie dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset jedenastego roku i wydarzyło się w Venafro. Wtedy ojciec Pio, rozmawiając z aniołem stróżem, mówił tak: Aniele Boży, aniele mój, czyż nie jesteś mi dany ku mojej obronie? Bóg dał mi ciebie. Jesteś stworzeniem? Albo jesteś stworzeniem, albo stwórcą. Jesteś twórcą? Nie. Zatem jesteś stworzeniem. Podlegasz prawu i musisz być posłuszny. Musisz stać przy mnie, czy chcesz, czy nie, nawet wbrew swej woli. Następne doświadczenia ojca Pio, jakie miał z aniołem stróżem, to są już doświadczenia, które ojciec Pio zdobył we wszystkich swoich walkach duchowych, które, które prowadził ze złymi duchami. Miał takie bardzo duże nabożeństwo do anioła stróża, że w jednym ze swoich listów napisał: po Bogu i Matce Bożej anioł stróż jest dla mnie najbliższym przyjacielem na ziemi.
Mm, piękne.
Mówił też kiedyś ojciec Pio: światło słońca było bledsze od blasku mojego anioła stróża. Cała postać tego dobrego ducha jaśniała jak błyskawica, gdyż z natury i łaski wszystkie duchy niebieskie były Boga potężnymi i świętymi aniołami. Też z fragmentów listów, które ojciec Pio po sobie zostawił, takich, takiej bogatej spuścizny, możemy się domyślać po słowach, które ojciec Pio pisał, którymi dzielił się, że był też jakby w szkole swojego anioła stróża. I kiedyś napisał do jednej ze swoich córek duchownych: biedny anioł jest zbyt dobry. Czy kiedykolwiek uda mu się nauczyć mnie wdzięczności? Warto oddać się świadomie pod opiekę własnego anioła stróża i prosić go o pomoc w tym, co nas przerasta i przeraża, choćby było to tak banalne jak budzenie. Kiedyś też swojemu ojcu duchownemu wyznał: kiedy przychodzi noc, zamykam oczy, widzę niebo, które zjawia się też tuż nade mną. Ta wizja dodaje mi odwagi i mogę spać ze słodkim uśmiechem na ustach i spokojnymi myślami, czekając, aż mój mały towarzysz z dzieciństwa przybędzie, by mnie obudzić i modlić się wspólnie słowami drogimi naszym sercom. Także ojciec Pio pisze o tym, że, że anioł stróż go uczył wdzięczności do Pana Boga, uczył go też takiego zaufania Panu Bogu. No i pisze też ojciec Pio, że razem z aniołem stróżem swoim się modli po to, żeby, żeby chwalić Pana Boga. Jest też taka piękna, piękna historia, która opowiada, która jest zapisem, jak ojciec Pio z jednej strony doświadczył obecności diabła i takiej walki duchowej, a potem też co mu po tym wszystkim powiedział wtedy anioł stróż.
Mhm.
Ojciec Pio, ojciec Pio tak to wspomina. Była już późna noc. Złe duchy z wielkim hukiem rozpoczęły natarcie. Wtedy ukazały się straszliwe, potworne postacie i zaczęły mnie kusić, bym się sprzeniewierzył. Uderzały mnie pięściami, chciały skoczyć mi na plecy, aby powalić mnie na ziemię i pobić dotkliwie. Rzucały w powietrzu poduszką, krzesłami, książkami, wypowiadając w tym samym czasie straszne okrzyki, słowa wulgarne, chcąc doprowadzić mnie do utraty nadziei. Nie zdążyłem nawet wypowiedzieć skargi do mego anioła stróża, bo napad tych nieczystych apostatów był nagły. Po tym ataku otrzymałem pouczenie od mego anioła stróża, który powiedział: dziękuj Jezusowi, że obchodzi się z tobą jak z wybranym, byś szedł blisko Niego stromą ścieżką na górę Kalwarię. Widzę, że dusza, którą Jezus powierzył mojej pieczy, przyjmuje właściwą postawę i podporządkowuje się Jego woli. To bardzo mnie cieszy i wzrusza. Czy myślisz, że byłbym zadowolony, gdybym Cię nie widział tak udręczonego?
Na miłość Bożą, bardzo pragnę Twojej pomyślności i dobra, ale coraz bardziej się cieszę, gdy widzę Cię właśnie w takim stanie. Jezus dozwala na te ataki złego ducha, bo w swojej dobroci uznaje Cię za miłego sobie i chce, byś się do Niego upodobnił w niedostatkach pustyni i opuszczeniu, ogrodzie i krzyżu. Broń się, odrzucaj zawsze i zwyciężaj pokusy, a tam, gdzie Twoje siły nie mogą podołać, Jezus Cię wspomoże. Nie trap się, umiłowany serca mego, jestem blisko Ciebie. Piękne słowa.
Piękne, bardzo piękne. Mhm.
Anioł stróż mówi ojcu Pio, jesteś moim umiłowanym, umiłowanym mego serca. No i za każdym razem, kiedy anioł stróż się pojawiał po takich historiach, to, to zawsze mu przypominał o tym, że, że jest bardzo blisko niego, żeby się zdał na jego pomoc. I ojciec Pio też kiedyś opisane jest to w takiej książce, gdzie zebrane są wszystkie historie ojca Pio z aniołem stróżem. Nawet raz się pokłócił z aniołem stróżem właśnie w bardzo podobnej sytuacji, dlatego że anioł stróż pojawił się dopiero po ataku złego ducha, kiedy ojciec Pio tak fizycznie bardzo mocno doświadczył tej napaści, no i wyrzucał aniołowi stróżowi to, że, że się, że się spóźnił. I postanowił wtedy ojciec Pio, pisze sam o tym, że ukarze swojego anioła stróża za to spóźnienie w ten sposób, że, że nie będzie mu patrzył w oczy.
Mhm.
Kiedy anioł stróż podszedł do niego, próbował na wszelkie sposoby skłonić ojca Pio, żeby, żeby podniósł oczy i żeby popatrzył na niego, i kiedy, kiedy wzrok jego spoczął na aniole stróżu, to zobaczył taką uśmiechniętą twarz anioła stróża, taką ulgą w oczach, że ojciec Pio już się na niego nie gniewa.
<laughs> Hmm. Pięknym wzorem zażyłej relacji z aniołem stróżem jest dla nas ojciec Pio. Pan Bóg obdarzył go szczególnym darem, bo mógł widzieć i słyszeć anioła stróża. Mamy, jak tu nam ojciec przytoczył, świadectwa rozmów, zarówno kiedy to ojciec Pio wypowiada słowa do anioła stróża i odwrotnie, kiedy anioł stróż kieruje słowa do ojca Pio. Z tych wszystkich przytoczonych przez ojca świadectw taki dla nas wniosek, że warto brać wzór z ojca Pio, rozmawiając często z aniołem stróżem i prosząc go w różnych sprawach, i tych wielkich, i tych małych. Ojciec Pio przypomina nam też o wdzięczności, jaką winniśmy aniołowi stróżowi za jego nieustanną obecność i pomoc.
W wielu aspektach możemy brać przykład z relacji, jaką ojciec Pio miał ze swoim aniołem stróżem. Dziś na tym zakończymy. Ojcze Zbyszku, bardzo serdecznie dziękuję za przyjęcie zaproszenia do naszej audycji, za ubogacenie nas tymi treściami dziś. Przypomnę Państwu, że moim gościem był ojciec Zbyszek Nowakowski z Zakonu Braci Kapucynów. Ojcze Zbyszku, bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo również.
Z ojcem Zbyszkiem będziemy kontynuować temat za tydzień, ponieważ temat aniołów w życiu ojca Pio, jak słyszymy, jest bardzo bogaty. Zapraszamy zatem Państwa serdecznie. A dziś dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Razem z aniołami. W Radiu Jasna Góra w niedzielę o godzinie siedemnastej piętnaście.
Idźmy w świat razem z aniołami, idźmy w świat jak oni posłani, idźmy w świat razem z aniołami.